Witam wszystkich na moim kanale. Jeszcze jakby ktoś chciał nabyć młode takie do oblatania, to zobaczcie, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 9 gołębi młodych jest dostępnych. 3 jaśniejsze, 4 ciemniejsze i jeden tam w rogu jest taki z tarczami, więc też z niego może być fajny gołąbek. Zaraz sobie te gołąbki zaprezentujemy po kolei. Podam numery obrączek. Możecie dzwonić, jak byłby ktoś chętny. Nie widzę problemu. Więc po prostu najlepiej jakby to ktoś wziął gdzieś tutaj z okolic, bądź wysyłka też wchodzi w grę, ale wiadomo, że dochodzi koszt tej wysyłki w tych czasach 150 zł, ale jest to możliwe, więc zaraz sobie weźmiemy gołębie do ręki i wszystkie Wam numery zaprezentuję. I mamy gołąbki połapane, więc sobie wszystko po kolei zaprezentujemy. Wszystkie oczywiście z mojej hodowli, gołębie na obrączkach adresowych i mojej obrączce rodowej. 72, 78, gołąbki gdzieś no, za niecały tydzień do odbioru. 72, 78, widzicie, młody gołąb. One wszystkie siedzą na ziemi już w tym momencie, tak żeby łatwiej się po prostu nauczyły jeść. 56, 65 gołąb. Jaśniejszy tygrysek. Wszystko jest tutaj po gołębiach rozpłodowych oczywiście. O, widzicie, bardzo fajnie złożone ptaszki. Tu mamy 96, 17. 96, 17. Czarny, naprawdę taki mocnej budowy gołąb. Widzicie, o. Już po prostu ze wszystkimi, co miałem się rozliczyć z gołębi, się rozliczyłem. Także tu jeszcze jak ktoś chce do oblatania, to jak najbardziej. 96, 19. Tutaj z takimi tarczami po bokach. Fajny naprawdę gołąb. W tym momencie jest ich 9, ale jakby ktoś chciał dziesiątego, to myślę, że tam w moim drugim gołębniku też się znajdzie coś. A naprawdę fajne te gołębie powychodziły teraz. 57, 57, 56. A widzicie, gołębie są takie mniejsze właśnie, dlatego nagrywam film, żeby zdążyć je komuś właśnie wysłać w takim stanie, żeby ktoś sobie je jeszcze po prostu u siebie oblatał. 96, 16, 96, 16, kolejny gołąbek. Proszę bardzo.
Tu następny jaśniejszy. 9620. To są po naprawdę fajnych gołębiach, po takiej dużej budowy. Zresztą te ptaki też są mniejsze teraz, ale już w ręce czuję, że naprawdę będą grube, ładne, duże gołębie. 96,18. 96,18. I ostatni z nich 57,21 jaśniejszy i też duży gołąb. Mówię, już w tym momencie czuję, że będzie duży. Także 9 gołębi na sprzedaż. Jeszcze Wam tak raz pokażę. Zobaczcie, gołąbki bardzo ładnej postawy. Duże, naprawdę fajne tygryski. Dla kogoś, kto by chciał sobie nabyć, to myślę, że fajny materiał do łączenia w pary. No i tyle, koledzy. Jak coś, proszę dzwonić. 531 672 271. Gołębie dostępne. I kto pierwszy, ten lepszy. Także tyle i zapraszam.